Dzień dobry Państwu. Chciałem się podzielić swoimi obserwacjami i refleksjami na temat wydarzeń ostatnich dni, a konkretnie tego, co dzieje się na ulicach polskich miast. Wczoraj miałem okazję uczestniczyć w obronie katedry lubelskiej zaatakowanej przez barbarzyńców lewackich, którzy łamiąc wszystkie prawa obowiązujące w tym czasie, zgromadzili się, blokując Śródmieście Lublina. I ku mojemu zdziwieniu, a właściwie, nie, nie, właściwie nawet się tego nie, tym nie dziwię, o tym później powiem, policja całkowicie biernie się zachowywała, tolerując te
Ekscesy.
ekscesy. I tutaj jest sprawa no, fundamentalna. Dlaczego policja, która pokazała wielokrotnie, jak należy rozprawiać się z manifestacjami, doświadczyli tego i uczestnicy Marszów Niepodległości i innych prawicowych czy narodowych demonstracji, czy, czy osoby, które próbowały powstrzymywać marsze sodomitów.
No szczególnie przy Marszu Sodomitów. Gazy, woda. Tak.
W sytuacji takiej, jak, jaka ma, ma miejsce w ostatnich dniach, jest całkowicie bierna i bezradna.
Cacka się.
Zgromadzenie tych, tych, tych barbarzyńców było bardzo liczne. To niestety około dwa, może trzy tysiące młodych osób w wieku, przypuszczam, licealnym głównie, szesnaście osiemnaście lat, zgromadziło się koło K U L-u i przeszło przez centrum Lublina pod katedrę z celem zakłócenia
Niestety. Mszy świętej.
mszy świętej tam odbywającej się. Pod katedrą zgromadziliśmy się no, w grupie może pięćdziesięciu sześćdziesięciu osób ad hoc zwołanych, żeby do tego, do tej profanacji nie dopuścić. No i oczywiście to była też obecna ta wspomniana policja granatowa, czy tam milicja granatowa, która ten cały pochód tych
Eskortowała.
lewaków eskortowała, jak, jak już wspomniałem, blokując ruch uliczny. No, po raz pierwszy, już proszę Państwa, ja już trochę w życiu rzeczy widziałem i w Polsce, i za granicą, dużo, dużo też przeżyłem, ale takiej kumulacji nienawiści, jaką dostrzegłem w tych młodych osobach, jeszcze nie doświadczyłem.
Dużo widziałeś, Grzegorz, bo sam uczestniczyłeś.
To nie będę, to, to było widowisko upiorne, to wręcz demoniczne. Hasła, które on, one wykrzykiwały, Ta nienawiść bijąca z ich...
Jakie to były hasło? To była wulgarność tego, co ja co słyszałem.
To, to były hasła wulgarne, no, no, wiadomo jakie. Jebać kler, to, to było jedno z głównych tych, tych przewodnich haseł, ale i, i inne podobne. No, oczywiście epatowanie y, tym zabijaniem dzieci, no, głoszeniem pochwały morderstwa.
W jaki sposób, Grzegorz?
No, aborcja, na przykład hasło aborcja jest okej, no, jest de facto pochwałą zbrodni, tak, karanej kodeksowo.
No ja słyszałem jeszcze inne hasło, Grzesiek, y, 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 aborcja jest życiem. No, takie <laughs> sprzeczne w ogóle w sobie.
No, to, no, nie, no to, to logiki w tym dopatrywać się nie należy, bo, bo to nie jest logiczne i, i, i z, tak, z, te, z tego typu osobnikami no, żaden dialog raczej jest niemożliwy. Tutaj jest problem po prostu jak, jak się wobec te, te, tego typu sytuacji zachowywać w sytuacji, gdy widzimy, że ta sprawa jest de facto podsycana przez czynniki rządowe. No bo jak mówiłem, policji, zachowanie policji to nie tylko w Lublinie, gdzie, gdzie mówię, byłem naocznym świadkiem tego, ale jak, jak docierają do mnie informacje z innych miast, podob, podobnie zachowuje się policja, czyli de facto ich
Co to na... Umożliwia de, dewastację miasta nawet.
umożliwia dewastację miast. No, no, na oczach policji na przykład tutaj w Lublinie do, doszło do pomazania zabytkowego budynku kurii lubelskiej. To już mówię, takie zniszczenie mienia, prawda?
A przepraszam, Grzegorz, ci, ci, czy ci osobnicy byli, byli w maseczkach?
Tak, w zasadzie te, te dziwy były zamaskowane, miały te maski, no ale oczywiście tam raz, że zgromadzenie było nielegalne. W ogóle w tej chwili w, w tym stanie, który został ogłoszony, no to wszelkie zgromadzenia są nielegalne.
No tak. Czerwona strefa. Mhm.
Dwa, były to osoby w większości nieletnie, które według ogłoszonego prawa w godzinach od szesnastej, a to było o godzinie mniej więcej osiemnastej, nie powinny się w ogóle znajdować bez opieki na ulicy.
Bez rodziców nie mogą się... Tak. Dorosłych.
Trzy. Hasła, które tam były podnoszone, były podżeganiem do nienawiści na tle religijnym.
Mhm.
Dochodziło do aktów wandalizmu, czyli tak jak mówiłem, zniszczenia elewacji. To wszystko są przestępstwa karane. Na moją zwrócenie się do policjantów, żeby przynajmniej legitymowały te osoby pod kątem ewentualnego pociągnięcia ich do odpowiedzialności. Milczenie było odpowiedzią. Ci policjanci po prostu stali jak słupy soli i nie reagowali. Także widzimy, że to jest jakieś działanie systemowe. Ta policja dostała taki rozkaz w całym kraju, żeby przyglądać się temu i nie zapobiegać.
Czy to może powiedzieć tak, jakby ktoś rzucił zapałkę w, w ten, w, w, w suche liście, i, a druga osoba by się temu, i strażak by temu, kurczę, przyglądał się i zamiast gasić od razu, to by się przyglądał, jak ten, jak ten pożar, jak ten ogień się rozpala i, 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 i doprowadza do pożaru w lesie.
No coś, coś, coś takiego, coś takiego można tak to mm, opisać.
Znaczy może powiedzieć, że to taki był pożar kontrolowany, tak, tak powiedzmy szczerze.
Tak, tak. No i przedmiotem, mówię, ataku tych, tych, tego lewactwa jest, stały się kościoły. I y, także tutaj
I furia, furia lewactwa.
z jednej strony można powiedzieć, że, że to dobrze, że kościoły, bo znaczy, że ten kościół jednak mimo te, tego, że jest objęty kryzysem, być może nawet o, o, u samych jego szczytów jest przeżarty herezją i odstępstwem, czy, czy zdradą, no jest jakimś znakiem sprzeciwu wobec tego, że te siły diabelskie, lewackie na nim skupiają swoją nienawiść.
Zdradą. Mimo wszystko. Nienawiść.
Ale z drugiej strony jest to straszne, że my jako naród no, dopuściliśmy do tego, że w naszym łonie znalazły się no, dość liczne grupy tego typu potwornych osobników, jak te podburzone, no to coś poszło nie tak z wychowaniem.
Ulegamy temu.
Ja sobie zdaję sprawę, że w większości są to prawdopodobnie dzieci, czy raczej wnuki, może, może prawnuki, no, no dawnych komunistów, ubeków, nomenklatury. No tutaj to jest po prostu no, wyzwanie dla socjologów, politologów, powinni no, być to dokładnie zbadane, rozpoznane, z jakich to właśnie środowisk tego typu.
Ale Grzegorz, było ich zbyt dużo, żeby to może tak było tłumaczyć, bo aż tylu, wiesz, ubeków, komuchów nie było.
No ale nie no, myślę, że te, te środowisko było jednak mimo wszystko dość, dość liczne.
Ja uważam, że to jest po prostu, że to jest już zepsuta młodzież, no nawet zepsuta tym samym takim pseudonauczaniem religijnym, bo na, na lekcjach religii już nie, nie naucza się tak jak kiedyś, że ty masz, masz być tym, masz się złu przeciwstawiać, masz być tym bojownikiem.
No to. Mhm.
To jest takie po prostu takie nauczanie rozmydlane, takie pacyfistyczne,
No myślę, że te osoby jednak raczej edukacji religijnej, a na pewno dobrej edukacji religijnej ani w domu, ani na katechezie nie, nie przeszły. No. Myślę, że to są, mówię, to są osoby bardzo młode,
które nie zaznały, tak jak my, przemocy.
które się wychowały ze względnym dobrobycie, no bo, no bo no, no tak, bo podobne, mówię, po, po podobne grupy, powiedzmy, w sześćdziesiątym ósmym roku wychodziły na ulice zachodnioeuropejskich i amerykańskich miast.
No w dobrobycie, Grzesiek. W, w warunkach cieplarnianych. W Ameryce.
Tam była mniej więcej, powiedzmy, ten podkład Społeczny tych, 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 tego buntu był podobny, tylko że, że to było, mówię, w roku sześćdziesiątym ósmym, a do nas ta fala właśnie teraz, teraz dociera.
No to po, tak powiedzmy, że to, to były dzieci już zepsute. To były dzieci, dzieci zepsute brakiem wychowania albo złym wychowaniem, rozpieszczone.
No, no tak, tak. Niewątpliwie, niewątpliwie. No niewąt, niewątpliwie to, mówię, to, to jest kwestia, mówię, do, do dobrego rozpoznania badawczego tych, tych grup. No wiadomo, że, że nie są to zgromadzenia spontaniczne. Wiadomo, że ktoś nad tym, kto tym koordynuje, ktoś na to łoży środki, ktoś...
Kieruje tym. No jak to ktoś? No przecież Soros.
A wiemy, że Soros ostatnio kolejne osiemnaście miliardów przeznaczył właśnie na tego typu działania tutaj w naszej części świata.
Prawdopodobnie.
A no i, i widzimy też pewną analogię z tym, co się dzieje i w Ameryce, no bo te, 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 te ruchy, te, te teraz spuszczone powiedzmy z łańcucha u nas, w Ameryce mają no, kształt ruchu tego murzyńskiego, rewolucji tej, która tam dewastuje miasta amerykańskie, a z kolei w zachodniej Europie no to są różnego rodzaju mniejszości i, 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 i ci tak zwani nachodźcy, którzy, którzy też są tutaj wykorzystywani do niszczenia tych jeszcze rezyduów dawnej cywilizacji
Rewolucja już taka jest społeczna. I dawny, dawnych społeczeństw.
i dawnych społeczeństw. Ale tutaj jeszcze mówię, w naszym tym
W przypadku.
przypadku, no to tutaj y, widzimy też, że no, ponieważ rządzi PiS i PiS y, nominalnie przynajmniej powinien kierować granatową milicją. A jeżeli y, granatowa milicja zachowuje się tak, jak, jak widzimy, no to y, zaczynam podejrzewać, zresztą nie jestem w tym podejrzeniu odosobniony, że y, mamy do czynienia z ustawką.
No ustawkę.
Y, po prostu y, rządzącym y, jest to do czegoś potrzebne.
Jarosławowi Kaczyńskiemu powiedzmy wprost, Grzegorz, czemu tu mamy owijać w bawełnę?
Jest to y, potrzebne być może dla ukrycia jakichś łajdactw, o których się wkrótce możemy dowiedzieć, na przykład zwrot, zwrot nadania środowiskom żydowskim tych, tych roszczeń.
Do przykrycia jakiegoś łajdactwa.
Nie wiemy jeszcze, w jakiej to będzie formie, ale wiadomo, że naciski takie będą. W ogóle sytuacja, widzimy tą nieudolność na każdym kroku w kierowaniu gospodarką w tym trudnym dla świata momencie, a być może jest, są jeszcze rzeczy, o których
Ale
Jeszcze nie wiemy, ale domyślać się jedynie możemy.
Ale to, co widzimy, to też możemy, Grzegorz, domniemywać. Ja uważam, że PiS tutaj chce ukryć to, że jest, no, tragedia jest z naszą gospodarką, bo przecież za pomocą sprzedania tych hodowców zwierząt futerkowych, a później rolników, to chciał, no tak jest, chciał uzyskać, pożycz, chciał subwencje europejskie chciał, chciał, chciał uzyskać, no ale to mu się nie udało, bo okazało się tam, że to jest, że trzeba, że Polska nie spełnia normy jakichś tam demokratycznych, praworządności, śmieszne, śmieszne zarzuty, no to przecież wiadomo.
No, rolników, hodowców drobiu, praworządności. Mhm.
No i Jarek, bo ja uważam, że Jarek też i trochę też z zemsty tutaj pozwolił właśnie tutaj sądowi wydać taki, taki, taki wyrok.
Nie no, znaczy decyzja sądu akurat jest jak najbardziej słuszna, w zasadzie potwierdzająca tylko zapis konstytucyjny.
No słuszna, no powiedzmy, no słuszna, no ale to jest, no zgadza się.
Tutaj nic nowego sąd nie, nie wnosi do tego, sąd konstytucyjny, do, do interpretacji konstytucji w kwestii ochrony życia,
Ale oprócz tego jeszcze Grzesiek uważam, przepraszam Grzesiek, uważam jeszcze, że Jarek y, y, robiąc takie y, ukłony w kierunku lewicy, bo przecież ten likwidacja tej branży futrzarskiej, y, tych hun, hunwejbinów, y, y, skierowanie lewackich hunwejbinów na wieś, żeby, żeby patrzyli, jak, jak świnka ma dobrze w chlewiku.
hodowców drobiu i ekologii.
To jest wszystko, to wszystko ukłony w kierunku lewicy, więc może tutaj, a, co, to, co spowodowało nawet taki, możemy powiedzieć, taki nawet bunt jego partii, więc on uznał, uznał, że trzeba coś takiego zrobić, teraz trzeba wzmocnić prawą nogę, tak jak robił, tak jak robił Wałęsa.
Mhm. Zaczął się z tego wycofywać. Mhm. Mhm.
No i dlatego tutaj właśnie raz, że tego Czarnka yy, namaścił na ministra edukacji, a dwa, że właśnie próbował, że pozwolił na taką właśnie, na, na stwierdzenie yy, właśnie sądowi, że życie ludzkie jest, nie powinno, jest, jest od, od poczęcia do, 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 do naturalnej śmierci.
Nie no, chodzi o to, mhm. Jest prawnie chronione od poczęcia do naturalnej śmierci.
Tak właśnie Jarek zrobił, żeby nie... To taki właśnie Jarek, to jest właśnie, to jest tak, to jest tak zwana prawica, to tak naprawdę jest, on tylko przestępuje z nogi na nogi, z prawej nogi na lewą i, i w żadnym, żadnym konkretnym kierunku.
Nie no, myślę, że taki cel, przynajmniej ten jeden cel, to można tak dość do, dokładnie jakby określić.
Mhm.
No, w sytuacji, kiedy będziemy mieli do czynienia z tą postępującą anarchią, bo nie łudźmy się, że to e, wygaśnie. Jest to, mówię, zbyt wielu siłom na rękę.
Cel, celowo prowokowane. Mhm.
No, ta partia obecnie będąca przy władzy będzie społeczeństwu, bo nie, nie, ona będzie zyskiwać.
Tracić będzie swoje, swoje poparcie. No to jak? W jaki sposób, Grzesiu?
Oni tak przynajmniej myślą.
No w jaki sposób?
W taki oto sposób, że w sytuacji, kiedy by doszło do jakichś wyborów, no to będą przedstawiać alternatywę.
Aha.
Albo my, albo, albo demony.
Mniejsze zło i większe.
Aha, o, może i tak.
To, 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 to jest na pewno jeden z celów, może ten to już bardzo łatwo uchwytny.
No właśnie w tym, dzięki temu, dzięki, dzięki temu jest właśnie dość licznie reprezentowane w Sejmie S L D, bo tak naprawdę PiS S L D pomógł.
No hodował, hodował, on, on, oni do pewnego stopnia hodowali to, to lewactwo.
Pomógł swoich, swoich przeciwników takich.
Ale mówię, tutaj to jest problem, mówię, o tym naprawdę dużo można by gadać. No tutaj są, są po prostu długoletnie, że tak powiem, błędy i zaniechania, nie, nie tylko obecnej ekipy, ale w ogóle no poszło coś nie tak.
Co, jak, co poszło, co, Grzegorz, to, to jest mało, mało powiedziane, to już rozmowy, rozmowy okrągłostołowe, okrągłostołowe, to wszystko wychodzi.
No ja już nie chcę po prostu,
To jest to, to, to całe, ta cała sodomia yy, polityczna.
no, no, no tak. No to, no to można jeszcze dodać, to jest też i pokłosie Soboru Watykańskiego drugiego i wielu, wielu innych rzeczy.
No to wszystko, znaczy, to się, wszystko się nałożyło, no tak.
No to, to wiadomo, że, że tutaj można mówię, na wiele aspektów y, zwracać uwagę.
Kościół jest w tej chwili w sytuacji tragicznej, uważam, bo zamykanie kościołów, y, różne ukłony w kierunku, w kierunku sodomitów, to dowodzi, że w jak tragicznej sytuacji jest Kościół, jego hierarchowie są gotowi to wszystko przełknąć.
No przede wszystkim jego, jego głowa jest chora.
No, no wiadomo, że no, paraliż postępowy.
A przynajmniej osoba uważana za głowę, bo, bo tutaj jest sprawa, mówię, też dyskusyjna, czy, czy mamy do czynienia z faktycznie papieżem, czy, czy jest to antypapież, czy, czy został prawidłowo wybrany.
No ale panowie, znaczy, drodzy państwo, nie oszukujmy się, nawet nasz Jan Paweł drugi też był papieżem postępowym, tylko my byliśmy w takiej, można powiedzieć, wtedy w tam, tamtych czasach byliśmy w takiej kurczę hibernacji, byliśmy w takim, można powiedzieć, spe-, byliśmy w, w specyficznej, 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 specyficznej sytuacji, a oprócz tego ten taki masońskie takie cmokanie na, na cześć papieża, że on taki wspaniały, że, że to, że tamto, że Polak, to nas strasznie dowartościowywało, ale, ale uśpiło, ale wypatrzyło nam cały podgląd tej sprawy, w jaki, w jakim, jaki kryzys toczy papiestwo od środka.
Mm. W hibernacji. Uśpiło nas.
I nie łudźmy się, że, że, że jakby był Benedykt szesnasty, by było lepiej, Jan, Jan Paweł drugi. To po prostu ci papieże to jest to, to oznaka powolnego staczania się Kościoła do tego stanu, który jest teraz.
Który zresztą jest zapowiedziany, bo my jako, patrząc jako
Nie, Grzegorz, nie mów, że, że jest zapowiedziany, bo zdejmuje z tych ludzi odium tego, że zapowiedziany, to tak musiało być.
nie, odium nie, nie, nie zdejmuje, no ale, ale przecież jak patrząc na, na, na tą sytuację, a tak musimy patrzeć oczyma wiary, bo jako, jako katolicy tak powinniśmy robić, ale pozwól, że, że skończę.
Nie musiało tak być wcale. To jest... Nie, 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 Grzegorz, nie, nie, nie. Ludzie tutaj... No dobra, no ale powiedz, że tak musiało być, że to, że tamto, no Grzesiek.
No, no to y, widzimy, że, że czasy idą zapowiedziane w apokalipsie. No przecież one, jeżeli wierzymy w to, no to musimy też przyjąć, że one wcześniej czy później mu, musiały nadejść.
Nie zgadzam się z tym.
I być może właśnie już nadchodzą.
No musiał nadejść, ale przepraszam, a dlaczego, Grzegorz, To tak samo może powiedzieć, że Judasz musiał być i musiał to zrobić, te świństwo, co on kurczę zrobił. Wcale Judasz tak nie musiał postąpić, wcale nie, nie mógł, nie mógł być, być Judaszem. Miał wolną wolę. To tak mówisz, Grzegorz, że to tak musiało być, bo to kurczę już jest wszystko, już jest tak jak w starożytnej greckiej, greckiej tragedii. Wszystko jest uwarunkowane przez bogów i tak już po prostu my już nic nie mamy kurczę do gadania, jesteśmy tylko po prostu, jesteśmy takimi osobami, które muszą tak robić, jak tam, jak, jak ktoś im, jak ktoś im zagra. To nie jest, Grzegorz, tak. Oczywiście musiała być apokalipsa, ale nie musiała być za naszego, za naszego życia.
Musiało się wypełnić.
Gdyby byli po prostu dobrzy, dobrzy, dobrzy papieże, gdyby byli ludzie, gdyby to byli ludzie naprawdę wierzący i naprawdę tę tą spuściznę wiary, bo oni tylko, oni są, oni sami nic nie, nic nie tworzą, tylko oni mu tą spuściznę wiary przekazują następnym pokoleniom, niezafałszowane. Niezafałszowane, bo teraz to, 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 to co teraz się robi, to po prostu to jest, wszystko jest po prostu zafałszowane.
No ale niestety so, Sobór Watykański drugi otworzył furtkę dla wszelkiego rodzaju mm, herezji niszczących to ciało mistyczne, jakim jest, jest Kościół.
No tak.
No i skutki tego właśnie są widoczne na, na każdym kroku.
No to właśnie wszyscy, znaczy większość ludzi pewnie myśli, że ten kryzys to może być i bez, bez kościoła może być, yy, może to być wszystko uratowane, bo to wszystko jest, yy, bo to każdy jest kowalem swego losu i my możemy tutaj zebrać się do kupy i możemy z tym wszystkim i możemy sami sobie z tym poradzić. Nieprawda. Jeżeli będziemy zdemoralizowani, jeżeli będziemy mieli, będziemy mieli postawioną fałszywą etykę, to nic nie będziemy w stanie z tym, z tym, z tym po prostu poradzić sobie, z, z tym, z tym zrobić, ponieważ my będziemy już takimi, nie będziemy niewolnikami ducha, nie będziemy potrafili sprecyzować, co jest prawdą, a co jest, a co jest kłamstwem. Bez tego nie, nie damy rady.
No, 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 no nic, nic, nic do tego nie mogę dodać. No tak jest, jak, jak powiedziałeś.
Dlatego tutaj sobie tacy ludzie myślą, że tutaj, że cała, cały problem tkwi w pieniądzu, którego nie ma, że, a inni myślą, że wina jest, no nie wiem, wina jest w, w, w jakiejś tam partii, która kurczę, że jak się zmieni partia, to będzie inaczej. Nie. To jest wszystko, to wszystko wynika z jednego, z po prostu ze słabości, ze straszliwej słabości Kościoła. Nawet ci, wy, wy, którzy po prostu, którzy y, jesteście ateistami, możecie to, możecie być tymi ateistami, ale musicie przyjąć taki pogląd, że etyka, musicie szanować etykę, etykę, etykę katolicką.
No bo weźmy na przykład taki... Yy,
Musicie to zrobić, bo jesteśmy to wszystko, cała nasza cywilizacja jest na tym zbudowana i nie możecie, bo niszcząc to, niszczycie fundamenty, na, na których sami, sami, sami stoicie.
mhm. No bo nawet te, te dziwy podpuszczone.
Czy one też de facto są beneficjentami tego, że żyją w społeczeństwie chrześcijańskim.
No tak. Chrześcijańskie.
Gdyby taka sytuacja
Są specjalnie traktowane.
mogła się, miał, mogła, czy, czy taka sytuacja w ogóle mogłaby mieć miejsce w kraju muzułmańskim, gdzie kobieta jest podporządkowana całkowicie mężczyźnie, zostałyby natychmiast spacyfikowane.
No zostałyby lanie, dostałyby, po gębie zostałyby, kurczę, wystrzelane i już.
To,
No po prostu zostałyby po prostu zbite, z, z ulicy zdjęte.
a, a tutaj wykorzystują właśnie nasze chrześcijańskie wartości, naszą etykę chrześcijańską, nasz nawet, można tak powiedzieć, paternalizm wobec kobiet i, i rycerskość, że y, opiekuńczość i, i, i na tym po prostu pasożytują.
Naszą słabość, opiekuńczość. Żerują, żerują na tym.
I, i, i ci, którzy te y, kobiety, mam, mam wątpliwości, czy tak można o nich mówić, bo, bo one tą kobiecość, że tak powiem, rozmieniły, zatraciły.
Tylko mają, tylko mają biologiczną kobiecość.
Y,
No.
Czy, że one, one są też, mówię, beneficjantami tego, że, że żyją w kraju chrześcijańskim.
Tak, no tak.
No nie wiem, więcej, więcej chyba już, już nie będę mówił. No przede wszystkim chciałem się, mówię, podzielić tymi swoimi obserwacjami, które wczoraj mia- miałem, no i to zrobiłem.
Na gorąco. No nic, co tutaj dodać jeszcze? No, nie można zaumywać rąk, na pewno, ale tutaj szykują się niewesołe rzeczy. No bo mówię, owce zostały porzucone przez swoich papie- pasterzy i zosta- po prostu zostały oddane wilkom.
Pasterzy. No ale coś, no ale to może jeszcze, jeszcze jak już ten wątek, może jeszcze spróbujmy tak na, na gorąco może się zastanowić, no co, co nam, co, co w takiej sytuacji należy czynić?
Tak, tak powiedzmy wprost. No.
Czy mamy jakieś szanse, czy możemy, na pewno nie jesteśmy niezorganizowani.
Szanse są zawsze.
To, to pokazały te wypadki, że żadna samoobrona nie powstała. Na władze państwowe liczyć nie można. Nie można też za bardzo liczyć na biskupów ani funkcjonariuszy Kościoła.
No a to przede wszystkim na, na nich nie można liczyć.
Ale
Samobrona, samobrona Grzegorz nie może powstać, bo jest po prostu rozbijana. Te ruchy są, są rozbijane celowo, w różny sposób. No to jest i, i, i przez, no, oprócz tego to przez nasz też i taki charakter, że każdy chce być wodzem i nie chce, wiesz, i, i tutaj i, i patrzy, i patrzy kosym okiem na kogoś, kto, kto może, kto może mu zagrażać. A oprócz tego są takie robione gry operacyjne, różni tacy potoccy i inni, którzy mają niby, mają wykorzystać społeczne niezadowolenie i, i po prostu przejąć ten, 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 ten potencjał i po prostu jego doprowadzić do anihilacji.
potencjał.
Natomiast ci, co naprawdę mogli być y, przywódcami. Ci, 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 ci to po prostu oni są rozgrywani operacyjnie, oni są ośmieszani.
No, no jest Konfederacja, jest, jest, jest w tej chwili no, Konfederacja jest obecna w Sejmie. Co prawda nie jest to, nie jest to twór jednolity, jak wiemy, bo tam są różne siły zaangażowane.
Robią co mogą. No tak. I dlatego właśnie Grzegorz Konfederacja, bo to były różne siły.
No, no, no tak, tak, tak. Ale czy, czy można mieć jakieś nadzieję, że Konfederacja może odegrać jakąś, jakąś znaczącą rolę w tej wojnie cywilizacyjnej? Bo, a, no to, bo tu jeszcze dodam, no, o, oni, zresztą tutaj całe miasto jest teraz zalepione takimi plakatami właśnie tymi lewackimi, to on, one, one, on, oni tam piszą, to jest wojna, oni, to oni wypowiedzieli nam wojnę.
Tak.
Oni sami się tak zadeklarowali, że prowadzą wojnę, więc jesteśmy na wojnie, wchodzimy w czas wojenny. I to nie myśmy tą wojnę wywołali, tylko to oni niosą na swoich sztandarach to, to, to hasło wo-, wo-, wojny.
Oni chcą nas przerobić na swoją modłę. Nie miejmy żadnych złudzeń.
Ale to też, pamiętajmy, nie te ogłupiane dzieci, tylko ręka, która tym kieruje.
Cyniczni gracze, który, którzy się nimi posługują, bo ci ludzie młodzi niestety nie, nie są, nie są wyrobieni politycznie.
Owszem, je, znaleźli pewien potencjał buntu. Mówię, można by dużo o tym dyskutować, dlaczego tak się stało, ale pamiętajmy, że nimi kieruje sprawna ręka wroga.
Grzegorz, zawsze jest, zawsze jest potencjał buntu.
Wroga Pana Boga, wroga naszej cywilizacji, wroga Polski. No to, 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 to musimy zawsze mieć na pierwszym miejscu, na uwadze.
No byśmy, ja tu bym powiedział konkretnie, jaki to wróg, ale możecie Państwo się domyśleć, komu cywilizacja chrześcijańska najbardziej szkodzi i to szkodzi od, od stuleci.
No,
Można, można nawet powiedzieć od dwóch tysiącleci.
to
Także możecie Państwo się łatwo domyśleć i właśnie tym, ci ludzie dążą do zniszczenia.
są takie słowa, no ja powiem inaczej, no są takie słowa w Ewangelii, sam Chrystus Pan mówi, wy z ojca diabła jesteście. Mówi to do przedstawicieli pewnej grupy kierującej pewnym wyznaniem, tak nazwijmy to.
No tak. A ojciec chyba, czy, a Maksymilian Kolbe o, o tej narodowości powiedział, że od setek lat, jak on to powiedział, nieświadomie dążą, znaczy nieświadomie, mm, źle powiedziałem, jakoś tak powiedział, a to oni to, oni to, oni to robią świadomie, tylko, tylko tak, takie było sformułowanie, które sugerowało, że ci ludzie dążą do zniszczenia chrześcijaństwa w sposób po prostu taki ślepy. Bo po tym, jak to zrobią, to sami też ulegną anihilacji.
No tak, pasożyt, który likwiduje swojego żywiciela, a tak, a, a, tak naprawdę, a tak w tym przypadku jest, no to, to sam ginie, no to, ale, ale to dążenie do zniszczenia jest tak silne u tego pasożyta, że on sobie z tego nie zdaje nawet sprawy.
Tak jest. Sam później ginie. Nie, nie potrafi inaczej myśleć. Nie zdaje sobie sprawy.
No to, to, to jest bardzo dobrze właśnie określone tutaj właśnie przez to, ten, Opis przyrodniczy pasożyta i żywiciela.
Dobra. Kończymy. Tutaj nie będziemy już tutaj zanudzać Państwa, bo to film tak jest długi.
Tak. Proszę, można sobie o tym dyskutować. Teraz mamy, siedzimy w domach, bo nas tutaj przymusowo zmuszono do, do, do zamykania się, ale możemy rozmawiać przez internet, możemy przez telefon, możemy między bliskimi. Warto się nad tym zastanowić po prostu, co, co, co się dzieje w świecie, co się dzieje w naszym kraju.
Warto rozmawiać. Jak to nie program.
No tak. Ale warto też coś, coś, coś zacząć też robić, bo same rozmowy.
No ale co, Grzegorz, teraz możesz robić? Jesteś, jesteśmy wtłoczeni tutaj.
O, my biedni, nieboracy, o, o, o.
Jesteśmy wtłoczeni tutaj w, w domy, do, do domów nie możemy wychodzić.
Mo- możemy się rozpłakać. Tak, tak.
Znaczy możemy jeszcze wychodzić, ale to jeszcze nie jest, nie jest, uważam, jeszcze szczyt tego, co ma nas czekać.
Możemy wpaść w rozpacz, no wszystko możemy, tylko, tylko, a tylko nie możemy. Właśnie nie możemy <laughs> tego zrobić.
Nil desperandum. Cześć, Grzegorz.
Dziękuję.
Do widzenia.